W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Ewangelii według świętego Jana. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie się stało, a bez niego nic się nie stało, co się stało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi, a światłość w ciemności świeci i ciemność jej nie ogarnęła. Pojawił się człowiek posłany przez Boga, Jan mu było na imię. Przyszedł on na świadectwo, aby zaświadczyć o światłości, by wszyscy uwierzyli przez niego. Nie był on światłością, lecz posłanym, aby zaświadczyć o światłości. Była światłość prawdziwa, która oświeca każdego człowieka, gdy na świat przychodzi. Na świecie było Słowo, a świat stał się przez nie, lecz świat go nie poznał. Przyszło do swojej własności, a swoi go nie przyjęli. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dało moc, aby się stali dziećmi Bożymi. Tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy ani z krwi, ani z żądzy ciała, ani z woli męża, ale z Boga się narodzili. A Słowo stało się ciałem i zamieszkało wśród nas, i oglądaliśmy Jego chwałę, chwałę, jaką jednorodzony otrzymuje od Ojca, pełen łaski i prawdy.
Oczyść serce me, chcę jak złoto lśnić i jak czyste srebro. Oczyść serce me z najtajniejszych grzechów. Oczyść je, stąp ogniu stąp. Przyjdź, oczyść serce me, chcę zawsze być święty. Tobie oddany, Panie, chcę zawsze być święty. Tobie, mój Mistrzu, na zawsze oddany, gotów by służyć Ci.
Przyjdź, Duchu Święty, z łaską oczyszczenia serca mego z najtajniejszych grzechów. Niech słowo Pana oczyszcza mnie. Niech serce moje bije i tętni czystą miłością, uwielbieniem, czułością. Proszę Cię, Duchu Święty, na mnie zstąp przez serce Niepokalanej. Proszę, oczyść serce me, oczyść duszę mą, oczyść ciało ze złych skłonności. Niech cały będę wypełniony czystą miłością. Uświęcaj mnie, Duchu Święty. Sam z siebie, Panie, nie stanę się czysty. Potrzeba mi Twojej łaski. Przez serce Maryi pełnej łaski wylej Ducha Świętego, który oczyści mnie z wszelkiego zła, z nieczystych myśli, z nieczystych słów, z nieczystych czynów. Wyproś mi, Maryjo, Ducha Świętego, bym mógł żyć w czystości, by Duch Święty uświęcał mnie nieustannie, abym był uległy Duchowi Świętemu który oczyści mnie jak złoto w gorącym płomieniu swojej obecności.
Z Ewangelii według świętego Łukasza. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie.
Wyproś mi serce czyste, Maryjo, wyproś mi serce czyste, by w nim żył Boży Syn. W czystym sercu, Maryjo, wyproś mi czyste serce, wyproś dziś.
Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus.
Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, Książę pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami, Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn umiłowany, zgładził grzech, baranek na wieki, Królów Król i Panów Pan.
Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida, będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty stąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię.
Stąp, ogniu, stąp, przyjdź, oczyść serce me, chcę zawsze być święty, Tobie oddany, Panie, chcę zawsze być święty, Tobie, mój Mistrzu, na zawsze oddany, gotów by służyć Ci.
Na to rzekła Maryja: oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Maryjo, Matko pełna łaski, przygotuj moje serce na godzinę łaski. Wyproś potrzebne dary na ten czas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna.
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna.
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Matko Najświętsza, Różo Duchowna. Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. O Maryjo, bez grzechu poczęta, módl się za nami, którzy się do Ciebie uciekamy, i za wszystkimi, którzy nie uciekają się, a zwłaszcza za nieprzyjaciółmi Kościoła Świętego i poleconymi Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bogu niech będą dzięki.